Teraz czytam Psalm pierwszy. Szczęśliwy mąż, który nie idzie za radą występnych, nie wchodzi w drogę grzeszników i nie siada w kole szyderców. Lecz ma upodobanie w prawie pana. Nad jego prawem rozmyśla dniem i nocą. Jest on jak drzewo zasadzone nad płynącą wodą, które wydaje owoc w swoim czasie, a liście jego niewiętną. Co uczyni, pomyślnie wypada. Nie tak, występni, nie tak, są oni jak plewa, którą wiatr rozmiata. Toteż występni nie ostoją się na sądzie, ani grzesznicy w zgromadzeniu sprawiedliwych. Bo Pan uznaje drogę sprawiedliwych, a droga występnych zaginie. To był sam pierwszy.